Kiedy śpisz, twoja dusza opuszcza ciało i staje obok. Ludzie umierają na Alzheimera, ponieważ ich ciało zapomina oddychać. 17% wszystkich ludzi na świecie nie ma stałego dostępu do wody pitnej. Możliwe, że na zegarze jest godzina, której nigdy nie widziałeś. Ktoś cię właśnie może obserwować z lustra. Kiedy śpisz, oddychasz 12 do 20 razy. Jeśli kot wyczuje ducha, to podąża za nim, aby zrozumieć jego intencje. Jeśli są złe, to próbuje zneutralizować jego negatywne pole energetyczne. Słońce, które widzisz, to dokładnie to samo słońce, jakie widzieli wszyscy ludzie w historii świata. Całe życie spędzasz, zbierając gości na swój pogrzeb. Twój wiek to tylko liczba okrążeń, jakie zrobiłeś wokół słońca. Niektóre rodzaje narkozy wcale nie sprawiają, że nie czujesz bólu, a jedynie zapominasz o nim po wybudzeniu. FBI szacuje, że w samych Stanach Zjednoczonych na wolności jest od 25 do 50 seryjnych morderców. 4% ludzi, których widziałeś, to duchy. Przeciętny smartfon ma na sobie 10 razy więcej bakterii niż publiczna toaleta. Zgodnie z prawem na statkach wycieczkowych muszą się znajdować kostnice, w razie gdyby któryś z pasażerów umarł. W twoim łóżku może znajdować się nawet 10 milionów roztoczy. Oddychanie cały czas przez usta może na zawsze zmienić kształt naszej twarzy. Na Mount Everest leży ponad 200 martwych ciał wędrowców, które służą jako punkty orientacyjne. Statystyki mówią, że nawet 1/3 osób po złamaniu biodra umiera w przeciągu roku od złamania. W ludzkich zarodkach najpierw powstaje odbyt, a później usta. W publicznych basenach jest około 75 litrów moczu. Głównym składnikiem perfum jest ambra, czyli wydzielina występująca w przewodzie pokarmowym kaszalotów. Jeśli podczas spuszczania wody w toalecie nie zamkniesz klapy, to bakterie kałowe mogą się dostać na twoją szczoteczkę do zębów. Fobie mogą być wspomnieniami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie w DNA. Od momentu, kiedy obejrzałeś ten film, na świecie statystycznie zmarło ponad 50 osób.